No hej, jakie spółki mogą być najlepszymi do inwestycji w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? W formie takiej świątecznej zabawy na luzie postaram się odpowiedzieć, opowiedzieć, jak ja na to patrzę, jakieś tutaj podać swoje typy. Oczywiście w formie takiej niezobowiązującej, choć to będą głównie spółki z mojego portfela bądź watchlisty. Zapraszam serdecznie do oglądania. Zacznijmy od tego, jakie branże, jakie takie trendy ogólne widzę i powiedzmy jakie tezy inwestycyjne brałbym pod uwagę.
Niniejszy materiał nie stanowi porady finansowej. Inwestowanie wiąże się z ryzykiem, a każdy inwestor powinien dostosować swoje decyzje do indywidualnych okoliczności. Film ma charakter wyłącznie edukacyjny i nie należy go traktować jako rekomendacji inwestycyjnej. Inwestuj odpowiedzialnie po uprzednim przeprowadzeniu analizy ryzyka.
No to po kolei. Sektor pierwszy, jaki e, widzę w dwa tysiące dwudziestym szóstym, to mocny konsument, znaczy sektor, to nie jest sektor, tak, mocny konsument, tylko wszystko, co można na tym mocnym konsumencie skorzystać. No i w kontekście Polski tutaj oczywiście się narzuca Dino, Allegro, e, Żabka, w kontekście Stanów e-commerce, tak samo jak Amazon, czy to już w sumie bardziej w kontekście, w kontekście świata, ale na giełdzie między innymi Amazon i tak dalej. Jaka to będzie spółka, to zaraz zobaczymy, czy jakie spółki. Natomiast generalnie obniżki stóp procentowych już trwają, będą trwać. Raczej malejąca, spokojniejsza inflacja w wielu gospodarkach świata, szczególnie w kontekście polskiej czy tej światowej spółek amerykańskich, będzie i będzie można na tym zarobić, skorzystać. Także generalnie pierwsza rzecz to jest mocny konsument. Drugą sprawą jest fitness. To jest też bardzo szerokie pojęcie i oczywiście na przykładzie, na przykładach spółek zaraz wyjaśnię, o co chodzi. No ale generalnie po pierwsze, możliwości są takie, że można łatwiej chudnąć niż dwadzieścia trzydzieści lat temu, wspomagając się wieloma rzeczami, wieloma czynnikami, <laughs> wieloma czynnościami, co też zaraz omówię. No ale generalnie chodzenie na siłownię jest trendy, bycie szczupłym i w formie jest trendy. Instagram, instagramowe księżniczki czy instagramowi księcia? Książęta, książęta. Tego łakną też w jakimś stopniu i myślę, że ten trend na całym świecie również będzie i dalej będzie można na tym zarobić. No i trzeci, dalej A I trade. Myślę, że cały czas A I trade będzie mocny. Oczywiście nie będę rzucał, ile tam S and P, S and P pięćset urośnie w trakcie roku, bo aż tak ekspertem od makro nie jestem. Natomiast wydaje mi się, że dalej tutaj jeszcze te zarobki spółek, no głównie półprzewodnikowych, czy jakichś data centrowych, czy, czy takich związanych z budowaniem tej infrastruktury. Myślę, że to jeszcze będzie rok, na którym powiedzmy producenci łopat czy kilofów w gorączce złota mm, też będą mieli korzystny, tak? I tutaj też myślę, że będzie sporo tych spółek do wybrania spośród tego sektora. Bonusowo cyberbezpieczeństwo i komputery kwantowe. Cyberbezpieczeństwo jest dlatego na żółto, bo myślę, że ten wystrzał raczej będzie bliżej dwa tysiące trzydziestego. Natomiast te spółki już są notowane, już mają bardzo duże dynamiki przychodów i bardzo duży potencjał. I to nie znaczy, że na nich też nie będzie można zarobić. Jeśli oglądacie moje materiały, to też wiecie, że z tych sektorów spółki mam w portfelu i nie są to spółki typu Rigetti Computing czy jakieś Quantum Beverage, tylko bardziej tacy w kontekście już samych komputerów kwantowych ci najwięksi gracze, którzy mają faktycznie jakieś wyniki. Także to są te cztery, a w zasadzie trzy i pół można powiedzieć, bo to nie jest taka prawdziwa jedna idea czy teza inwestycyjna na dwa tysiące dwudziesty szósty. Teraz przejdziemy do spółek. Postaram się lecieć w miarę chronologicznie, czyli tak dopasować te spółki do tych tez, które przed sekundą przedstawiłem. Pierwszą spółką dla tego mocnego konsumenta, tu akurat w przypadku Stanów, będzie Affirm Holdings, czyli spółka, która zapewnia tak zwane buy now, pay later, czyli możesz kupić teraz, zapłacić później jako konsument, nie musisz mieć pieniędzy na koncie, ale możesz zrobić zakupy, wygenerować przychód dla sprzedawcy jakiegoś sklepu już dziś. No i tutaj highlight wyników, co ważne, to wzrost przychodów o trzydzieści cztery procent rok do roku, w końcu osiągnięcie zysku netto, flip jest tego E P S-a właśnie z negatywnego na pozytywny. No i gross merchandise volume, czyli ten wolumen sprzedażowy brutto czterdzieści dwa procent rok do roku, to już też jest naprawdę ładny wzrost, czyli wszystkie te towary i usługi, które za pośrednictwem Affirmu są finansowane. One, ich, ich jakby wartość łączna wzrosła do prawie jedenastu miliardów dolarów, czyli czterdzieści dwa procent rok do roku. To jest, to są wyniki za ostatni kwartał. Średnia wartość koszyka spadła z niecałych trzystu do dwustu sześćdziesięciu dolarów na przestrzeni ostatnich kilku, kilkunastu kwartałów, no ale nie powiedziałbym, że to są drastyczne spadki. Nawet na tej niższej wartości koszyka firma rośnie. Może to jest właśnie klucz, żeby też coraz te tańsze rzeczy tym finansować. Niedługo to i długopis być może tym sfinansujemy, prawda? Ale chodzi o to, że firma jest w stanie rosnąć te czterdzieści dwa procent na wartości wszystkich koszyków względem stabilnej albo delikatnie spadającej wartości jednego koszyka, średniej wartości jednego koszyka. No i właśnie na to składa się po pierwsze to, że liczba konsumentów korzystających z Affirmu rośnie, liczba transakcji na użytkownika również rośnie i to bardzo ładnie, kwartał do kwartału. Na razie nie mieliśmy ani jednej cofki, można powiedzieć. Teraz, kiedy te stopy spadają, wydaje się, że dalej będzie to rosnąć, dlatego ja osobiście w ten Affirm inwestuję. Oczywiście nie może zabraknąć kontekstu technicznego, jako że w serii cotygodniowej omawiamy bardziej te krótkoterminowe czasy, teraz skupmy się na tym długoterminowym. No i Affirm jest od jakiegoś czasu w fajnym trendzie tak naprawdę wzrostowym, takim bardzo długoterminowym. Tutaj się prosi o atak na jeszcze raz sto dolarów, przebicie tej strefy. No i tak to według mnie wyglądać będzie właśnie w kontekście tego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Tutaj już wyżej A T H na poziomach stu siedemdziesięciu pięciu dolarów. Niekoniecznie w tym roku aż tak się rozpędzimy. Natomiast myślę, że tutaj te sto dolarów, które już kwartał temu po jeszcze, jeszcze poprzednich, jeżeli tak można po polsku powiedzieć, wynikach był zdobyty. Później trochę forma konsolidacji, zjechaliśmy do strefy dwunasto, do, przepraszam, do średniej dwunastomiesięcznej. Znowu się od niej odbiliśmy. No i na ten moment się zapowiada, że możemy kontynuować rajd do góry. Oczywiście to jest w kontekście roku, nie najbliższego tygodnia. Także Affirm w tym kontekście, jeżeli miałby rosnąć, to tutaj ten opór musi uważać dziewięćdziesiąt pięć sto, no bo tutaj też ostatnie te szczyty były wycinane i mocno zbite. A jeżeli nie, no to jeszcze wcześniej aktualnie działające siedemdziesiąt siedem do osiemdziesiąt dwa, taki mini opór, no ale ten główny raczej tutaj. No i z tej pierwszej tezy mocnego konsumenta teraz przeskoczymy do powiedzmy Tezy Fitness, Benefit Systems, czyli już polski parkiet. No i po pierwsze dobre wyniki za kwartał trzeci, a po drugie też fajne prognozy na przyszłość. Sporo też tam głosów w ciągu roku widziałem o Beneficie negatywnych, że on był długo w konsolidacji, potem już tyle urósł, że teraz nie ma co tego ruszać, no ale jednak fundamenty nie kłamią i w ujęciu dziewięciu miesięcy rok do roku mamy wzrost o około trzydzieści procent w przychodach. I tak jak mówiłem na początku, wierzę, że ten trend fitnessowy dalej będzie utrzymywany. To, że dynamika w Polsce i powiedzmy to, że Benefit widzi, gdzie jest sufit, pokazuje, że oni mają cały rynek polski już praktycznie pod-, podporządkowany sobie, ale tworząc taką maszynkę do generowania gotówki w Polsce, nie są zamknięci na ekspansję zagraniczne i to jest właśnie fajne, że Benefit jest w stanie wykorzystać, można powiedzieć, już naprawdę rozwinięty biznes, model biznesowy w Polsce i wpychać się w Europie Środkowo-Wschodniej, czy to w tym segmencie zagranica, czy w Turcja. No tutaj też te dynamiki są fajne. Oczywiście trzeba będzie poczekać na realizację, natomiast mimo wszystko prognozy zysków są naprawdę dobre. I gdzie te zyski nas mogą zanieść? Wiecie albo nie wiecie, jeśli jesteście pierwszy raz na moim kanale, że ja oceniam głównie spółki z perspektywy takich dwuletnich wzrostów, dwuletnich prognoz. No i do pięciu tysięcy złotych za e, dwa lata w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku myślę, że jest w stanie Benefit dobić. Aktualnie tutaj ten opór, który po wystrzale trochę nas zbił, po A B B, tu będzie go lepiej może widać na skali tygodnia, także tu mieliśmy powrót w tym tygodniu, w pierwszym tygodniu grudnia. No i teoretycznie tutaj powinien być opór. Mimo to ostatnie parę dni jeszcze tutaj bardzo ładnie w niego weszliśmy, praktycznie na górne jego jakieś tam granice. Dalej to jest niby opór, ale mamy fajny trend dzienny, więc zobaczymy, czy ten Benefit to przeskoczy. Jeśli tu by była jakaś dalsza konsolidacja, to nie ma problemu, bo na wykresie miesięcznym dalej mamy trend wzrostowy i tutaj nic, nic złego nie ma. Sentyment jest dalej dobry. Trochę uciekliśmy od tej średniej wybiciem, także ewentualnie gdybyśmy mieli wracać, mam nadzieję, że po zdobyciu tego oporu tutaj czerwonego, kiedy ta żółta linia dojechałaby w cudzysłowie i po jakiejś tutaj jeszcze konsolidacji, na przykład właśnie tutaj, żeby było przecięcie i kontynuacja do góry, no na pewno na cztery tysiące psychologiczny atak byłby fajny w przyszłym roku. Zobaczymy, jak będzie, generalnie Benefit i tak na tej top liście się znajdzie. Spółką trzecią, jednocześnie drugą z tego segmentu fitness będzie Eli and Lilly, czyli branża farmaceutyczna. No i dlaczego Eli and Lilly? No po pierwsze w ogóle w segmencie fitness, a nie, nie wiem, farmaceutyka czy, czy biotechnologia, no bo głównie chodzi o rywalizację i w pewnym sensie wyrobienie sobie na tyle przewagi nad Novo Nordisk, żeby przejąć rynek leków na otyłość. To jest tutaj wykres. Cały czas dynamika trzydzieści parę procent, jeszcze przez następny rok, dwa, no jest po prostu ogromna. Myślę, że warto na tym skorzystać. Tak samo myślę, rynek wcześniej nie docenił Eli and Lilly, chociaż to wiadomo, zawsze też te spółki farmaceutyczne, gdy publikują wyniki badań i one są trochę rozczarowujące, to potrafią lecieć po te siedem, osiem, czasem dziesięć procent, ale generalnie wyceny, znaczy nie wyceny, tylko prognozy też zysków analityków są rewidowane cały czas do góry i widać, że tutaj ten dwa tysiące dwudziesty piąty jeszcze może mieć, no bo to tutaj tak trochę góra-dół było momentami, ale widać ogromne wzrosty i też na koniec tego roku, jak prognozy zostały zwiększone na dwa tysiące dwudziesty szósty i dwa tysiące dwudziesty siódmy rok. Drugą kwestią pozostaje cena akcji i konsensus analityków dotyczący właśnie ceny, który tutaj praktycznie pokazuje, że akcje są wycenione fair, jeden i pół procent, tutaj jeszcze spread, który analitycy przewidują.
No, zgodzę się z analitykami, uważam, że akcje Eli Lilly przed Wigilią są wyceniane fair, czyli w tych okolicach tysiąc pięćdziesiąt do tysiąc siedemdziesiąt dolarów około. No i jaki jest problem? Ja lubię inwestować jak, bardziej, bardziej jak Peter Lynch, czyli szukać tego, co jeszcze rynek nie do końca wycenił. Eli Lilly natomiast to by była propozycja bardziej Buffettowa, czyli wyśmienity biznes za uczciwą wycenę, a niekoniecznie dobry biznes za bardzo dobrą, jak to Buffett lubi, lubi omawiać. E, natomiast no, jako też, że e, mam ten swój określony styl, na razie u mnie Eli Lilly na watchliście. Jeżeli trochę spadnie, no to na pewno będę bliski zakupu, ale kto wie, może się do tego też przekonam. No i w kontekście kursu tutaj mm, widać przede wszystkim, że od dołka do all time high w ciągu czterech niecałych miesięcy siedemdziesiąt siedem procent zrobił Eli Lilly. Wchodzi w top dziesięć największych spółek na świecie pod kątem kapitalizacji. No i aż po takim breakout, czyli przebiciu tej strefy, prosi się o to, aby ona zawróciła i tym razem wykorzystała uprzedni opór jako wsparcie. Tutaj też średnia, w tych okolicach średnia dwunastomiesięczna. Tutaj oczywiście ta świeca jest zbugowana i to jest jakby świeca dzienna <laughs> jako miesięczna, więc teoretycznie jak przesuniemy ten wykres, no to bez dzisiejszego dnia jest na osiemset siedemdziesiąt cztery dolarach ta, ta średnia. Także gdybyśmy zeszli, no to tutaj na pewno i technicznie, i fundamentalnie, i wycenowo wszystko by mi się spinało i tutaj na pewno bym szukał wejścia. Natomiast to też w kwestii tych pików to nie jest tak, że kupujemy zawsze spółki tuż przed pierwszym stycznia albo pierwszego stycznia i liczymy tylko year to date zwrot. No zależy, kiedy wejdziemy i kiedy ewentualnie sprzedamy, tak? Także tutaj też jest ten problem, że co jeżeli Eli Lilly długo, tutaj pozwólcie, że kontrol Z zrobię, jeżeli długo się pobuja tutaj i dopiero później spadnie i dopiero później wystrzeli, bo myślę, że to też jest w jakimś stopniu prawdopodobne, jeśli tutaj takie świece jak ta, czyli skup, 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 który następował przez ostatnie parę dni, parę tygodni, będzie też miał miejsce jeszcze raz. Także tutaj no, ta wycena, tak jak mówiłem, tak technicznie trochę nie ma, nie, nie spina się jeszcze do końca, ale gdyby jechała tutaj, jak najbardziej. Broadcom, czyli numer cztery, tutaj już przechodzimy z tego segmentu fitnessowego do A I trade'u, ale oczywiście nie tylko. Prognozy przychodów, czy, czy tutaj EBITDA Broadcomu. No zobaczcie, jak to wygląda po prostu na tym wykresie, jak to się po prostu robi razy dwa, razy trzy, jak łatwo, jak szybko, tak? To ciężko mówić coś złego o firmie, która rośnie pięćdziesiąt procent rok do roku z sześćdziesięciu czterech na dziewięćdziesiąt sześć miliardów, a później w ciągu dwóch lat robi praktycznie kolejne, nie wiem, sześćdziesiąt procent z tego na oko, tak? To, to jest, to jest masakrycznie dobry wynik <laughs> najzwyczajniej w świecie. Ponadto w kontekście Broadcomu należy pamiętać o tym, że oni są bardzo zdywersyfikowaną firmą i to nie jest tylko, powiedzmy, A I trade, ale także A I trade. Zarabiają sporo nawet na samym licencjonowaniu patentów, tak? Mają dziewiętnaście tysięcy patentów, ogromny, ogromny wynik. Przyjmują też mniejsze firmy, które pomagają im w rozwoju. No VMware, który przejęli, też powoduje, że inwestując w Broadcom macie ekspozycję na sektor cloud, tak? Nie musicie kupować Microsoftu, Amazona czy Google'a jako bezpośrednio tych dostawców chmurowych, no bo większość maszyn wirtualnych stoi na VMware'ze. Może, znaczy nie wiem w sumie czy większość, ale znaczna część, tak? Że jednak te maszyny na VMware'ze e, są. No oni tutaj też używają cybersecurity jako jednego, jako jednej tej odnogi, powiedzmy, tak, ale mm, ja ich nie uważam jakoś za bardzo za to cybersecurity. Natomiast e, tutaj widać, jak mniej więcej podział pomiędzy półprzewodnikową część a infrastrukturalną plus software'ową wygląda. To jest mniej więcej dwie trzecie do jednej trzeciej i łącznie daje to te sześćdziesiąt cztery miliardy. Wygląda to fantastycznie. Tutaj oczywiście jeszcze możemy zerknąć sobie konkretne przykłady, ale nie będę każdego z nich opisywał, bo nie mamy tyle czasu. Tutaj nawet panele fotowoltaiczne, elektronika też do samochodów, no i tutaj oczywiście data center, czy tak jak mówiłem, cloudowe, jakieś infrastrukturalne też rzeczy, bezprzewodowe, cyberbezpieczeństwo i tak dalej, i tak dalej. W aspekcie technicznym to też Broadcom omawiałem w weekend na tym krótkoterminowym, powiedzmy, na tej skali krótkoterminowej. Tutaj widać, że strefa dwunastomiesięczna na trzystu jeden dolarach, oczywiście to jest też krzywa średnia, realna jest dwieście dziewięćdziesiąt dwa bez dnia dzisiejszego, chociaż dzisiaj widzicie Broadcom już ponad dwa procent, dziesięć minut do końca sesji, także może, może się uda trochę nadrobić. To lepiej też widać na skali tygodnia, tutaj taka półeczka nam się zrobiła, na której to wsparcie teoretycznie trzyma, zareagowało po raz kolejny, tak jak tutaj, no ale mamy do domknięcia gap po wystrzeleniu tutaj jeszcze z września. On jest na poziomie trzystu siedmiu, średnia dwustudzienna podobnie jak ta dwunastomiesięczna w okolicach trzystu dolarów, no i tam wycena jest wyśmienita, natomiast tutaj też jest dobra i to nie jest tak, że bardzo trzeba wybrzydzać. To jest druga spółka, której nie mam w portfelu z tego zestawienia, które Wam prezentuję obok Eli Lilly. No ale mimo wszystko wycena Broadcomu względem Eli Lilly jest lepsza i nawet na tych poziomach tutaj zdecydowanie bliżej byłbym kupna Broadcomu. Zestawienie zamknie nam sektor utilities, sektor energii i spółka Vistra Energy. Cały sektor utilities, no przez to, że po prostu ta energia jest potrzebna dla A I-owych data centrów, też w hossie też respektuje dwunastomiesięczną średnią. Tutaj pamiętajcie oczywiście znowu klasycznie, że jest ta zbugowana świeca, czyli ta czerwona to jest ostatnia, grudniowa. No i tutaj spory tak naprawdę zjazd, no bo cały sektor spadł tam nawet chwilowo o siedem procent, ale zarespektował tę średnię dwunastomiesięczną, która jest w okolicach czterdziestu jeden, tam osiemdziesięciu paru, czterdziestu jeden dolarów osiemdziesięciu paru centów. No także też tutaj okolica do wykorzystania tego, że mamy punkt odbicia do kolejnych prawdopodobnych wzrostów, jeśli ten A I trade i ta teza dalej zadziała, no bo też wzrosty w równie dynamicznym, co w jakichś poprzednich statystykach, które tu prezentowałem, są przewidywane. Chodzi o sto procent zwiększenie względem obecnego roku do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. W dziesięć lat o sto procent ma, ma, takie są prognozy, ma wzrosnąć zapotrzebowanie w Stanach Zjednoczonych na zużycie energii. No i Vistra myślę też może być beneficjentem tego. Oczywiście nie jedynym, bo myślę, że cały sektor poradzi sobie dobrze, no ale też są spółki typu Oklo, które mają jeszcze nie zarabiać przez rok, półtora w ogóle. No a Vistra jednak, e, oczywiście ten rok nie był jakiś mega udany i też spora korekta e, na kursie od szczytów, natomiast e, Vistra po prostu zarabia już pieniądze i też jest w stanie wyko- wykorzystywać swoją gotówkę do inwestycji, które w tym roku także pocenił, poczyniła, przepraszam. I myślę, że też jest to jakby bezpieczniejsza trochę forma. Ja się aż tak na utility nie znam. Tutaj też w ogóle zakup do mojego portfela tej symbolicznej na początku pozycji Też dzięki najlepszej traderce w Stanach, czyli Nancy Pelosi, która też przechodzi na emeryturę, ale to był jeden z jej ostatnich jakichś tam betów, czyli też być może przewidywała, że Vistra urośnie ze względu na jakieś regulacje, które w Stanach zostaną wprowadzone. Pytanie, czy one już nastąpiły i trochę nie wyszło, czy jeszcze coś nas czeka. Przejdźmy też do techniki, no bo Vistra właśnie w tej korekcie wchodzi w fajną strefę, czyli tutaj okolice sto pięćdziesiąt siedem do stu sześćdziesięciu siedmiu dolarów, uprzednie szczyty i korekta z poziomów około dwustu dwudziestu, no dwudziestoośmioprocentowa, aktualnie dwudziestosześcioprocentowa, kiedy to nagrywam, dwunastomiesięczna średnia także tutaj w okolicach stu sześćdziesięciu pięciu dolarów. Wygląda fajnie, mamy taki długoterminowy też trend wzrostowy, jak widać. I kolejne tutaj higher low, być może z atakiem na dwieście pięćdziesiąt w przyszłym roku, <laughs> miejmy nadzieję. Nad nami jeszcze oczywiście opór sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu i najpierw trzeba było, trzeba by było go wyczyścić, a później te dwieście dwadzieścia, które jest szczytem all time high. To było moje pięć pików, takich powiedzmy top pików. No i jeszcze wracając do tego uzupełnienia, czyli w formie takiej dodatkowo, no bo to też jest jakaś tam zabawa, tak, wróżenie trochę z fusów. Dwie spółki Cybersecurity i Quantum Computing. Cybersecurity, no bardzo dużo jest tych firm, natomiast ja jako że sam posiadam w portfelu Rubrik, no to też go umieszczam jako dobrą spółkę, która jeszcze jest w stanie trochę takiego premium w wycenie zyskać. Ja sam Rubrik niedawno dokupiłem i, i dalej go trzymam i to też jest taki bardziej e, długoterminowy zakład na to, że ta firma będzie w stanie dalej egzekwować tak jak egzekwuje, czyli bardzo dobrze. A drugą spółką jest również spółka z mojego portfela, czyli I B M. Spółka bardziej defensywna powiedzmy w tej technologii, która też jest dość mocno zdywersyfikowana, oczywiście nie tak dobrze jak Broadcom na przykład, ale też właśnie w kontekście rozwoju komputerów kwant-, kwantowych, chciałem powiedzieć, kwantowych, jest na pewno razem z Googlem pionierami i te dwie firmy na pewno są jedynymi takimi w miarę namacalnymi właśnie zakładami na też rozwój komputerów kwantowych. Ja wybieram I B M, bo po prostu mam jeszcze te akcje pracownicze. Google'owe myślę, że też, chociaż Google też już ta wycena powiedzmy jest mniej taka do zarządzania, łatwiejsza niż kiedyś, niż w zasadzie te pół roku temu, ale I B M również jest bardzo wysoko wyceniony, więc w sumie teraz te dwie spółki koło siebie. No ja stawiam na I B M, bo mam go w portfelu, więc niech będzie, że też, że jeżeli dobrze w cudzysłowie obstawię, to, to też realnie na tym skorzystam. W tym materiale to na tyle. Bardzo Wam dziękuję za wytrwanie do końca i oglądanie. Jeśli Wam się spodobało, zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji albo udostępnienia materiału. Napiszcie w komentarzu, czy się zgadzacie z moimi tezami, może przeciwnie, może macie jakieś podobne typy na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, a może nawet macie te same spółki. Śmiało piszcie, chętnie poczytam, wejdę w rozmowę. No i jeszcze raz oczywiście wesołych, wesołych, bardzo wesołych świąt, żebyśmy odpoczęli od tej giełdy w temacie inwestycyjnym, żebyśmy sobie mogli posnuć właśnie plany na dwudziesty szósty rok, a niekoniecznie dzisiaj czy w najbliższych dniach ciągle sprawdzać nasze akcje. Wróćmy do tego na spokojnie, zresetowani. Życzę Wam tego z całego serca. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych materiałach.